Spotykamy się przy okazji kolejnego Orszaku Trzech Króli, który organizujemy wraz z parafią Marii Magdaleny w Chorzowie Starym i na finale przeglądu Kolęd i Pastorałek już dziewiętnastym Starochorzowskim Przeglądzie Kolęd i Pastorałek. Myślę, że to już jest taka, taka tradycja, która bardzo mocno zespoliła się z, ze społecznością lokalną. Jest dla nich bardzo ważna, dla nas również, żeby się wspólnie tutaj spotkać, chwilę pokolędować. No i oczywiście atrakcją dla dzieci zwierzaki, konie. To jest taki moment, że mogą sobie tutaj chwilę to pooglądać.
Dziewiętnasty przegląd kolęd i pastorałek w Chorzowie i w Starochorzowskim Domu Kultury. Cieszymy się, że on się w ogóle może odbyć i dzisiaj wysłuchamy naszych laureatów tak naprawdę w różnych kategoriach wiekowych. Zaśpiewają oczywiście e, kolendy. E, cieszymy się, cieszymy się bardzo, bo to nie jest tylko jak gdyby przegląd jak gdyby umiejętności wokalnych, ale też spotkanie, spotkanie tych młodych ludzi, budowanie relacji. E, także mam nadzieję, że wszystko się uda i będzie na dobrym poziomie, a z tego, co słyszałem od jurorów, to poziom w tym roku jest bardzo, bardzo wysoki.
Uczestniczą właściwie dzieciaki i młodzież z całego Śląska, z całej metropolii. W tym roku, jak usłyszałam od jurorów, a to był właśnie między innymi Darek Niebudek, poziom był bardzo, bardzo wysoki.